Piątek, 17 lutego, godzina 9:45. Dziś do Gdyni wejdzie chluba brytyjskiej Royal Navy, okręt Jej Królewskiej Mości Bulwark. Choć widzialność nie jest dziś dobra, potężna sylwetka okrętu zbliża się do portowych główek. Okręt zacumuje przy nabrzeżu francuskim obok zabytkowego dworca morskiego. Cumowały tu polskie transatlantyki oraz największe i najpiękniejsze wycieczkowce świata. W basenie portowym zalega częściowo kra, która utrudnia wejście. Sylwetka okrętu rośnie w oczach. Niewielki holownik mocarz rusza na miejsce cumowania. His Majesty Ship Bulwark to jeden z najnowocześniejszych okrętów. Zwodowano go w 2001 roku w stoczni Barrow-in-Furness. Do służby wszedł w kwietniu 2004 roku. Okręt ma 176 metrów długości. Szerokość na linii wodnej wynosi 25,6 metra, a zanurzenie 7 metrów. Holownik mocarz wraca z platformą, która mogła stanowić przeszkodę dla cumującej jednostki. Wyporność tego kolosa wynosi 21 500 ton i jest porównywalna z niektórymi typami lotniskowców. Potężne silniki pozwalają jednostce rozwijać prędkość 18 węzłów. Okręt przeznaczony jest do transportu i wysadzania desantu. Stała załoga to 325 marynarzy. Zabiera pod pokład 30 ciężarówek albo 36 pojazdów terenowych lub czołgów. W specjalnym doku rufowym znajduje się 8 łodzi do wysadzania desantu. Przez 200 dni okręt może być bazą dla 400 żołnierzy desantu, a na krótkich odległościach może przerzucać do 1000 żołnierzy. Proces cumowania powoli się kończy i holownik Heros wycofuje się z miejsca, w którym zacumuje okręt. Okręt naszpikowany jest elektroniką. To najbardziej zaawansowana technicznie jednostka Royal Navy, dlatego będzie pełnić w czasie ćwiczeń rolę okrętu dowodzenia.
Wielkość nazwy okrętu, jak na tak dużą jednostkę, jest nieduża i nawet trudno ją dostrzec z większej odległości. Na tym dużym pokładzie rufowym jest lądowisko dla helikopterów. Okręt może transportować na pokładzie dwa śmigłowce służące do wysadzania desantu. Obsługa cumownicza gotowa jest na przyjęcie rzutek i cum. Rozpoczyna się ostatni etap cumowania okrętu. Cuma rufowa jest już na polerze. Resztę załatwią elektryczne silniki strumieniowe i windy cumownicze. Pozostało jedynie zacumowanie dziobu i można będzie ogłosić koniec alarmu manewrowego. Mam nadzieję, że ci dwaj nie zaczną do nas strzelać. I to już wszystko z operacji wejścia do portu i zacumowania. Jutro i w niedzielę okręt będzie udostępniony do zwiedzania.